Siemanko, nagram wam króciutki, znaczy króciutki, nie wiadomo czy króciutki, ale filmik instruktażowy do ENERGI Core, jak odzyskać kasę. W pierwszej kolejności co zrobiłem, to tak. Logujecie się tutaj, wpisujecie sobie ENERGI, tutaj, kto oczywiście lokalizację pliku wam pokażę. Tutaj jest. W roaming Microsoft Windows Start Menu Program ENERGI Core lub po prostu tu w menu, nie? Odpalacie sobie program, który tutaj ja już odpalony mam. No i następnie wyświetli wam się takie okienko. Ja na początku miałem takie coś. Ładowało mi się tam 59%, ale można kliknąć guzik ukryj. Na początku oczywiście wyskoczył mi jakiś błąd. Nie wiedziałem tam, o co chodzi. Nie, czekaj, to nie to. Tutaj. Tu jakiś błąd mi wyskoczył, ja to tam wziąłem, akceptowałem, kliknąłem ukryj. Następnie kolejny mi wyskoczył z etykietą. No i mówię do Dawida, jak to tam zamknąć, nie? Sprawdził mi to. Także uczyłem się na błędach, ale pierwsze co robicie, tu klikacie guzik ukryj, no i klikacie wyślij. W podsumowaniu ja teraz mam 0 ENERGI, ale miałem 350. Wy też powinniście tutaj mieć. Kto w ogóle ma tą aplikację, to już ma 100% pewności, że dostanie kasę. No ja 350 ENERGI zrobiłem, to około tam 1900 zł. Po ich prowizjach tam do 1800, 1700 pewnie spadnie, ale jak na 15 minut roboty to i tak warto. Dobra, lecimy dalej, co mi tu pokazywał. Mam na szaro. I dzisiaj tutaj desynchronizacja. Ja robiłem tą synchronizację wczoraj, nie miałem kasy. Tutaj była walka. Podobno dziś wysłali też wszystkim. No i miałem właśnie taki błąd. Czy coś takiego, jakiś tam komunikat, po angielsku za dobrze tam nie czytam. No ale zrobiłem tutaj 350 ENERGI, wyślij. No i on mówi teraz tak, jak to odzyskać, nie? Musicie wejść na stronę KuCoin, zarejestrować się, kucoin.com, taki jaki jest tu adres. W pierwszej kolejności, co tam było? Zweryfikować się, czyli kliknąć Google Verification. Oczywiście Was przeniesie na mailu, przyjdzie Wam takie potwierdzenie Google Verification, a druga sprawa to jest Google Authenticator. W sumie to Wam go pokażę. Wyślę do Dawida teraz wiadomość, żeby Wam pokazać ten Google Authenticator, bo kto go nie robił, to też będzie miał trochę zabawy. Czekaj, Olszowy Dawid.
Dobra, ja już mu wysłałem Google Verification. O, takie coś. Jest taka aplikacja, dokładnie ona się nazywa Authenticator. Najlepiej to skanować QR kodem. Zaraz wam pokażę tutaj, bo z telefonu na kompa to inaczej się trochę wysyła. Ja mam akurat Coindeala, KuCoina, Binance'a. No to jest taka aplikacja. Authenticator. Musicie to zrobić, żeby mieć dwustopniową weryfikację. Tam będzie taki kodzik na KuCoinie akurat. On będzie się tam po jakimś czasie zmieniał. No i jeżeli to zrobicie, no to ogarniecie właśnie już ten pierwszy krok, który jest tam podczas tej rejestracji. Kurde, ile tego było. No, ja napisałem od zarypania roboty. No i tam robicie. Aha, i on jeszcze napisał, że KYC nie trzeba, tylko trzeba zrobić token i hasło do tradowania. Tam jak się logujecie, to będzie, gdzie to było? O, tutaj. Czyli potrzeba to zrobić i trading password. Trading password to swoje hasło, ja tam pin jakiś sobie wpisałem. Jeżeli już to zrobicie, lecicie dalej. Ja mam tu successful, to robiłem tam parę sekund. KYC nie trzeba. Tu mu pokazałem screen, że już zrobione, on i tak nie widzi, o co chodzi. Teraz tak, wejdź na assets, stronę i depozyt. No to jest u góry. U siebie tu może też assets. No i tutaj, nie? Mind account deposit withdraw. Mam. No i teraz co trzeba tu zrobić? No i tak patrzę, nie? ENERGi mam 0, ok. Dobra, jak tu teraz wrzucić te ENERGi? Z ENERGi ten portfel wbij. No to tam weszłem, podałem właśnie, tam będziecie mieli portfel. Czyli tutaj jak wejdziecie, depozyt, wyświetli wam się taki portfel. Ja ten portfel tutaj wkleiłem. Etykieta to tam sobie dajecie jakąś nazwę. Suma 350, ja tam dałem jeden raz w dół, żeby po prostu tam mi coś zebrali, ale teraz już widzę, że zrypałem. Mogłem kliknąć odejmij opłatę od kwoty. Chociaż nie, na jedno wyjdzie. Samo ci odejmie. Dobra. Ja tutaj pyk. Robiłem. Tu nie trzeba tego rozwijać, ukryj.
Suma przekracza twoje saldo. No ja tam akurat musiałem no, kliknąć ten guzik. A dobra, to zaznaczone jednak ma być. No i wysłane. Jak już wyślecie, no to leci tam na KuCoina. No i tutaj w ENERGI odjęło mi 350 ENERGI. Kolejny krok. Tu już będzie motanina wręcz. Pokazywałem Dawidowi, że nie mam jeszcze tego na KuCoinie. On akurat na BitBay dał, ale gdzie tam wolisz, bo tutaj nie można sprzedać krypto. Na KuCoin tylko zamienić na inne konto krypto. I teraz tak, w pierwszej kolejności, czekaj, nie depozyt. W profilu będziesz miał przelać na konto trade. Będzie takie coś. Jest trading i jest main account. I w pierwszej kolejności, jak już dojdzie kasa, a dosyć szybko dochodzi, tam w kilka minut, wpisujecie sobie tutaj o, takie coś. Trading account. Jeszcze pustki. Aha, czyli że jeszcze mi tutaj nie doszło wtedy do trading account. Klikasz transfer i z main konta trade przelewasz. Czyli klikamy tam transfer. Tutaj akurat mi na maila już doszło, że już doszło. Trading account i do main account tutaj po lewej. Czyli jak ja się loguję na stronę, trading account i main account. Jest. Widzicie? No więc trzeba najpierw na trading, czyli do siebie wrzucić. Tutaj wpisujecie sobie ENERGI. No i robicie tam transfer, nie? Żeby przerzucić z jednego konta, w którym jest, to jest takie konto jakby główne tutaj KuCoina i musicie na tradingowe przerzucić, a potem z tradingowego z powrotem na główne konto, żeby te BTC przerzucić. Dobra, lecimy dalej, to co ja tam czytałem. Łatwiej mi jest na screenach operować. Strzałkę naciśnij. No ta, bo nie wcisnąłem. A tam jest taki przemiennik. Tutaj ta strzałka. Pyk. No i ja miałem available amount. Tam prawie 350. No i klikacie tutaj ten guzik, wtedy on wam uzupełni. Klikacie confirm. Jest. No i mi przesłało. I teraz jak już mam ENERGI na swoim trading account, czyli mogę tradować, wbij na market, zmień na BTC. No to wbiłem na market. Tutaj jest ENERGI na BTC. W menu masz market. No i rzeczywiście tam w menu jest market. A ciekawe, jakbym chciał teraz od nowa to poszukać, czy znajdę.
No ale margin account, co to jest ten margin? Ale chyba o to chodziło. A, tu jest markets. Markets, dobra, czyli u góry tu macie markets. Wpisujecie sobie ENERGI. No i ENERGI za BTC. Klikacie sobie tutaj, wchodzicie. Przerzucę was do okienka. Ja zobaczę, co on tam dalej mi potem pisał. Dobra, ja tutaj akurat zamieniłem te 350. A u was to będzie wyglądało tak. Sell ENERGI. Teraz tak, wchodzicie sobie tutaj market. Pamiętajcie, market. Klikacie ENERGI, tutaj ten guzik i tu się wyświetla ta kwota. No i klikacie tylko Sell ENERGI. Tak, ja tak zrobiłem. Sell ENERGI. Yep. No i kliknąłem Sell ENERGI. Wszystko poszło. Teraz tak, jak na trade wysłałeś, wyślij w drugą stronę i możesz przelać na CoinDeal czy BitBuy. Czyli wchodzę sobie do swojego tam, czyli tutaj, jak już to przesłaliśmy, do swojego assets wchodzimy, trading account, czy main account, tam będzie napisane. A, w withdraw, dobra. Czyli tak, najpierw trzeba w trading account bitcoiny przerzucić na swoje konto, żeby potem móc wypłacić. Mam nadzieję, że to ogarniecie. Jak nie, to jeszcze raz pokazuję. Tu klikacie sobie ten trading, tutaj BTC, bo już macie w bitcoinie, transfer i sobie przelewacie po prostu z trading account na main account. Jeżeli już to zrobicie, tu w depozycie, sorry, w withdraw, będzie kasa. Ja teraz mam pusto. Pokażę wam, jak ja to zrobiłem. In order. Tak, ja miałem już tutaj kasę na koncie. Potem mi się zaksięgowało do in orders.
NGR strasznie niestabilne przed airdropem. No ta. Tutaj akurat screena wklejałem, że już to wysłałem. Skąd wziąć w ogóle konto do Bitcoina? No jeżeli ktoś tego nie ma, no to ma przerypane. Ja akurat mam Coindeala zrobionego. Kto nie ma, no to niech do mnie napisze, dam mu link. A zresztą w opisie na YouTubie dam link do tego, do Coindeala, bo od razu tam jest też reflink. Mam tam. Dobra, jeżeli już tu wyślecie, to to już jest koniec. Jeżeli już kasa tu w Bitcoinie dojdzie, to jest około 1900 zł. Nie no, pewnie już trochę mniej. Można sobie tutaj choose market BTC PLN. Jak ja bym chciał wszystko sprzedać, 1851 zł, także nie jest źle. No i wtedy wysyłacie sobie tutaj, a stąd klikacie sobie withdraw złotówki i ta withdraw to jest wypłata. No i robicie sobie wypłatę. 9 zł zabierają. Można zrobić wpłatę lub wypłatę. No ale wypłatę robicie sobie na konto lub w Bitcoinie do Bitomatu zasuwacie. Ja najbliżej mam w Sopocie, a można jeszcze do jakiegoś Białegostoku czy gdzieś. Mam kilka osób, które za mnie zasuwają, także możecie też tutaj podesłać info, nie? Albo po prostu mam osoby, które skupują te pieniądze, bo sobie je pomnażają, są traderami. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za wysłuchanie i mam nadzieję, że wszyscy zarobicie. Pozdro, hej!